Siemanko, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo trochę się stresuję, jestem w jakimś parku i normalnie bym gadała głośniej. Ja nie dam rady tutaj nagrywać, cały czas tutaj widzę jakieś pieski i nie potrafię się skupić. Ten odcinek będzie poświęcony arteterapii i dlaczego w ogóle ta arteterapia? Ja studiowałam teraz podyplomowo. Nie wiem, czemu tak gestykuluję rękami, jakbym była na jakimś wykładzie. Może sobie coś wezmę. Dlaczego ogólnie arteterapia? U mnie wyglądało to tak, że ja jestem bardzo otwartą osobą, a moja praca polegała na tym, że siedziałam w pracowni, byłam sama, moją pasję przekształciłam w pracę i trochę się w tym zatraciłam, bo skupiałam się na zamówieniach, przestałam malować to, co ja chcę. Ja czułam się troszeczkę taka, powiedzmy, może nie zagubiona, ale na pewno samotna. Płakać mi się chce. Brakowało mi kontaktu z ludźmi, z drugim właśnie człowiekiem i wtedy przyszła do mnie arteterapia. Stwierdziłam, że zapiszę się na studia podyplomowe. Fajne jest to, że znalazłam sposób, żeby połączyć malowanie i moją pasję z kontaktem z ludźmi. Szczerze to nie wiem, czego ja się spodziewałam, ale na początku myślałam, że pójdę na jakieś wykłady, wiadomo, zajęcia. Czułam się, jakbym była na terapii grupowej, bo zaczęliśmy od psychoterapii. No i było dla mnie to ciężkie. Może dlatego też, że przez ostatni rok byłam taka zamknięta w tej pracowni, w mieszkaniu i takie wyjście do ludzi było dla mnie troszeczkę taką zaburzeniem tej strefy komfortu. Tak samo, że siedziałyśmy w kółku, było nas tam ponad dwadzieścia osób, każdy miał mówić o sobie, o swoich uczuciach. Też miałam na początku trochę takie błędne myślenie o tym, że arteterapia to będzie malowanie, rysowanie. W studiach miałam też bardzo dużo teatroterapii, choreoterapii, psychoterapia też, praca z ciałem. No to było naprawdę dla mnie duże takie doświadczenie. Nie oszukujmy się, jakby wam nagle ktoś przy obcych ludziach kazał stanąć na środku i tańczyć, no to nie każdy czułby się komfortowo, prawda? Na przykład latał z jakąś chustą. A takie ćwiczenia też były. Teraz jak na to patrzę, no to właśnie te ćwiczenia, które były najbardziej dla mnie takie ciężkie, to później jak rozkminiałam, to widziałam, gdzie ja mam jakieś swoje granice, blokady, też wyznaczanie tego jest bardzo ważne. Arteterapia to jest inaczej działanie terapeutyczne poprzez sztukę. Tutaj mamy teatr, malowanie, rysowanie, biblioterapię, czyli terapię słowem. Mogę Wam też polecić świetne książki, które moim zdaniem bardziej skupiają się na przecudownych ilustracjach. Macie ilustracje, tekst do tego, nawet czasami jedno zdanie i to naprawdę ma taką głęboką metaforę, więc naprawdę bardzo polecam. Mam w ogóle dla Was też takie polecajki. To są proste ćwiczenia, które pomogą zrozumieć siebie, kontrolować emocje oraz pokonać stany lękowe i depresję. siedemdziesiąt pięć praktycznych ćwiczeń.
I czemu Wam polecam tą książkę? Bo jeśli ktoś faktycznie chciałby zacząć z tematem arteterapii, macie tutaj w tej książce podział na malarstwo, rysunek, sztukę cyfrową i zdjęcia, rzeźbę i tekstylia, pismo i kolaż, czyli zbiór z każdej dziedziny tak naprawdę i możecie sobie z tego korzystać. Tu jest wszystko ładnie podzielone na to, co będziecie potrzebować, ile czasu będziecie musieli poświęcić. Myślę, że podam Wam dzisiaj może takie trzy ćwiczenia, które mi się na przykład najbardziej podobają z tej książki, chociaż mega ciężko będzie wybrać, bo one są naprawdę świetne. Też chciałam Wam pokazać. Jeśli chcecie, to w Empiku jest taka fajna książka, kolorowanka antystresowa. O, proszę. Tutaj na przykład jest takie serduszko i możecie sobie to pokolorować. Ja sobie wyobrażam na przykład, że słucham jakiegoś wykładu albo wieczorem sobie siadam i koloruję taką y, antystresową ilustrację. Te serduszka bardzo mi się podobają, więc stwierdziłam, że mogę sobie to też skserować i jak będę prowadziła jakieś zajęcia dla dzieci, na koniec im dać do domu, żeby wykonali taką ilustrację, więc też dlatego to wzięłam, ale niektóre są bardzo skomplikowane. Naprawdę są fajne wzory, więc polecam ją akurat możecie dostać w Empiku i kosztuje trzydzieści pięć złotych. A ta książka z ćwiczeniami, ona niby sześćdziesiąt cztery, ja ją kupiłam chyba za czterdzieści pięć złotych w Empiku, też była na przecenie. Sztuka stawania się lepszym, wskazówki i pytania, spróbuj sam. Dziękuję bardzo Emilii, że poleciła tą książkę, bo właśnie koleżanka z grupy nam napisała, że poleca i sobie zamówiłam i świetna jest ta książka. Tutaj nawet mamy napisane, że celem terapii poprzez sztukę jest wykorzystywanie procesu twórczego do osiągnięcia samoświadomości i autorefleksji w celu uzyskania osobistego wglądu i rozwinięcia samokontroli nad emocjami. Używając sztuki, człowiek może dać ujście swoim nieakceptowalnym impulsom, a płótno czy papier potraktować jako nośnik tego, co trudne. Możemy na kartce narysować to, co czujemy w środku i trochę to przepracować. No tak jak ja mówię, trochę taka terapia poprzez sztukę. To może czasami się wydawać takie proste, banalne, ale wydaje mi się, że takie ćwiczenia są najlepsze. Jedno ćwiczenie było takie, że wchodziliśmy tak jakby w głąb siebie i wyobrażaliśmy sobie coś, co nas spotkało najbardziej przykrego w ostatnim miesiącu, tygodniu. Ja pamiętam, że dużo osób płakało przy tym ćwiczeniu i ja też sama bardzo się spinałam przy tym wszystkim, zamykałam oczy i ciężko mi było wyobrazić sobie kształt tego. Z kolorem może miałam trochę łatwiej, bo to był jakiś czarny, czarny albo czerwony, ale z kształtem tego, co mnie tak bardzo skrzywdziło, to wyobrażałam sobie może jakieś igiełki, albo że to mnie bardzo zabolało, zakuło od środka. Tak samo skupienie się na tym, gdzie czujemy ten stres i ból. Bo czasami jest coś takiego, że nas skręca, nie wiem, w żołądku, w brzuchu, a czasami nas ściska w gardle. Możecie sobie wypróbować to w domu. Usiąść sobie, to nie musi być świetny rysunek, tylko taki wzór postaci I wypisać sobie coś, co nas zestresowało, coś, co było mega radosne dla nas i coś, co sprawiło nam bardzo dużo przyjemności, coś, co nas wzruszyło. Wypisać sobie takie rzeczy i później krok po kroku sobie wyobrażać, jaki to ma kształt, gdzie to czujemy tą sytuację, to zdarzenie, jakbyśmy to narysowali i na tej naszej postaci zaznaczać, w którym miejscu to czujemy, jaki ma kolor i jaki kształt. Możecie sobie zrobić takie ćwiczenie, to jest taka polecajka ode mnie. Podam Wam takie dwa ćwiczenia na rozgrzewkę, które możecie sobie zrobić. Rysowanie ulubionej piosenki. Chodzi o to, żeby puścić sobie ulubioną piosenkę i stworzyć do tego obraz. Mega prosta, ale taka fajna rozgrzewka pięciominutowa. Tutaj druga propozycja to są artystyczne bazgroły i to też można połączyć ze sobą, bo czas trwania ćwiczenia to jest dziesięć minut, korzyści umożliwia dotarcie do nieświadomych pragnień i problemów. Materiały: pastele olejne, arkusz papieru i kredki ołówkowe. Zamknij oczy i za pomocą pasteli narysuj na papierze rozmaite linie. Spójrz na swoje bazgroły pod różnymi kątami. Zwróć uwagę na długość linii i fakturę. Stwórz obraz z bazgrołów za pomocą kredek ołówkowych. Czyli jak sobie zamkniemy oczy i sobie zrobimy nasze bazgroły, możecie to też zrobić do waszej ulubionej piosenki. To później możecie się przyjrzeć tym kształtom, poobracać w różne strony i zobaczyć, czy widzicie jakieś kształty. To może się wydawać ciężkie. Też jestem ciekawa, jakich kolorów będziecie używali. Możecie sobie przygotować w sumie swoje nawet ulubione, albo z jednej strony możecie sobie położyć ciepłe kolory, jakiś czerwień, pomarańcz, żółcień, a z drugiej strony możecie sobie położyć jakieś takie ciemniejsze, zimne odcienie i podczas tej piosenki, jak będziecie ją słuchać, możecie sobie sięgać po te kolory, które czujecie, że bardziej do Was w, w tym momencie przemawiają. Więc to też jest fajne ćwiczenie, żeby sobie zrobić na rozgrzewkę, jakbyście chcieli spróbować arteterapii. Trochę już sobie pogadałam, ale stwierdziłam, że fajnie będzie też coś sobie namalować. Jesteśmy w plenerze, rozłożyłam kocyk, wzięłam też papier do akwareli. Mam też taki malutki i on jest fajny, żeby sobie nawet zabrać go gdzieś do torebki. I są bardzo fajne takie małe karteczki i na tym też można coś namalować. Wzięłam ze sobą kredki, to są takie fajne akwarele, jeszcze takimi nie rysowałam. I zrobimy sobie jakieś fajne ćwiczonka. Ja wybrałam sobie bezpieczne miejsce i tutaj mamy też taką fajną ilustrację. Tworzenie bezpiecznego miejsca, aby pozbyć się uczucia niepokoju. Wybrałam to, bo stwierdziłam, że jesteśmy bardzo przebodźcowani i w życiu codziennym, nie wiem, wydaje mi się, że większość ludzi odczuwa jakiś niepokój, jakiś stres związany z sytuacją w pracy, w szkole, w domu. Fajnie jest stworzyć sobie takie swoje bezpieczne miejsce. Tutaj też mamy opis tego ćwiczenia. Stworzenie bezpiecznego miejsca na papierze może pomóc Ci załagodzić niepokój, gdy doświadczasz czynnika wyzwalającego. Rysunek Bezpieczne Miejsce może być używany jako obraz wizualny, aby pomóc Ci pomyśleć o bezpiecznej przestrzeni, gdy pojawią się czynniki wyzwalające, czyli właśnie ten hałas, Jakiś zapach lub widok. Celem stworzenia bezpiecznego miejsca jest umożliwienie Ci zrelaksowania się i przywołanie poczucia bezpieczeństwa. Jeśli masz jakieś traumy lub te traumy były zbyt intensywne i trudno Ci jest wymyślić obraz bezpiecznego miejsca, spróbuj użyć metafory, przykładowo zachód słońca, scena na plaży lub w jakimś innym bezpiecznym dla Ciebie miejscu. Ja ogólnie zastanawiałam się, jakie będzie moje bezpieczne miejsce i co wybiorę na to bezpieczne miejsce i stwierdziłam, że pierwsze, co mi przyjdzie na myśl, i był to ogród moich rodziców, w sensie ogród w moim domu rodzinnym. I stwierdziłam, że chyba to będę chciała namalować. Bo to jest takie moje bezpieczne miejsce, nawet teraz jak wracam czasami na weekend do domu, do rodziców, to naprawdę super się tam czuję i znowu chce mi się płakać. Zabieramy się chyba do, do malowania.
Tutaj.
O, prześliczne są te kredki. Ogólnie to pierwszy raz będę malowała tymi kredkami. Muszę się jeszcze z nimi zaprzyjaźnić, trochę więcej porysować, bo jestem przyzwyczajona do tych klasycznych akwareli, a tutaj jednak na początku możemy wykonać sobie jakiś szkic, nanieść te kredki i dopiero później dokładamy wodę. Pewnie są jeszcze jakieś inne techniki i sposoby, ale ja stwierdziłam, że na początku zaznaczę sobie kształt. Chciałabym, żeby ten ogród rodziców był zamknięty w takiej kompozycji koła. Zacznę od takich moich ulubionych kolorów, czyli żółcieni i dopiero później ten żółty przejdzie w te kolory zieleni. No, taki był mój zamysł, jeśli chodzi o ten obraz. Jak też będziecie chcieli wykonać taki rysunek dla siebie, to polecam Wam jakieś fajne, ciche, komfortowe miejsce. I to nie musi być takie dokładne, to ma być coś, co będzie Wam dawało takie poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Nie zapominajmy o tym, co tak naprawdę jest najważniejsze, czyli taka przyjemność z tego malowania, żebyście nie nakładali na siebie żadnej presji, że to musi być nie wiadomo jakie arcydzieło i obraz, tylko mieli samą przyjemność właśnie z tego malowania. Ja tutaj też sobie rozrabiałam te farbki, trochę bawiłam się wodą, siedziałam na świeżym powietrzu, więc to ma być taki dla Was przyjemny czas, jak powiedziałam wcześniej. Tutaj możecie zauważyć, jak już nakładam tą wodę i powiem Wam, że bardzo ładne są te kolory. Myślałam, że ta intensywność będzie troszeczkę mniejsza, jeśli chodzi o te kredki, a naprawdę dobra robota. <laughs> Ja wybrałam akwarelę, ale polecam Wam nawet jakieś pastele albo kredki. Może ktoś nawet woli tylko ołówkiem rysować. To też może.
Tutaj już możecie zobaczyć, jak sobie robię kształt drzew, bo w moim zamyśle w tym kształcie koła będą znajdowały się na początku drzewa i im bliżej środka, tym będzie więcej kwiatów i w sumie nie wiem, co będzie na środku. Na początku myślałam, że zrobię jakiś fotel, poduszkę albo jakiś, nie wiem, oko też, oko też było takim pomysłem, ale coś, co jest bardzo komfortowe, albo w ogóle nic nie zrobię, nie wiem, tak sobie myślę, że może nawet zostawię takie puste światełko w środku. W tym filmiku nie będzie pokazanego, jak wyszedł mi ten obraz, bo musiałabym chyba jeszcze z godzinę nagrywać, ale zachęcam Was do odwiedzenia mojego profilu na Instagramie, tam pokażę, jaki jest efekt. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania, możecie też zostawić łapeczkę w górę, jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Dzięki w ogóle, że jesteście, że oglądaliście do końca, jest nas coraz więcej, co mnie bardzo motywuje i cieszy. Do zobaczenia.